Regardez-moi, le look était social.
Nazywam się Patrycja, mam obecnie dwadzieścia dwa lata i mieszkam w Gdyni e, i tam studiuję. Mam wzrost metr sześćdziesiąt osiem i ważę osiemdziesiąt kilo. Moje wymiary to sto sześć centymetrów w biuście, osiemdziesiąt cztery centymetry w talii i sto osiem centymetrów w biodrach. Noszę rozmiar pomiędzy czterdzieści a czterdzieści dwa. Myślę, że to jest taka trochę brazylijska sylwetka.
Un café, esencia del amanecer, de mi placer, de mi éxtasis, ahora que he probado mi café.
Zajmuję się um, parzeniem kawy, jestem baristą.
Eres extraño, pero me gustas así. Eres extraño, pero yo también lo fui.
Ta kawa na początku mi nie wychodziła. Poszłam do pracy, nie umiejąc mielić mleka na, mleka na cappuccino, nauczyłam się sama obsługi ekspresu i robienia kaw. W parzeniu samej kawy jest to fajne, że ty możesz tak jakby nadać jej swój własny kształt, ponieważ możesz ją zrobić pod względem takim, że ona jest mocna, czarna, pobudzająca, ale też może być delikatna. Są różne rodzaje ozdabiania kawy. Można rysować na tym przeróżne kwiatki, wzorki, pajęczynki. To jest, to jest tylko woda twojej wyobraźni. Jest jak trochę jak taka pizza.
Cześć.
Cześć.
Izabela.
Patrycja.
Bardzo miło, zapraszam. Patrycjo, ja słyszałam, że ty masz bardzo interesującą pracę.
Tak, to było tak jakby ten dzień, zawsze ludzie ze mną zaczynają, <laughs> bo każdy zaczyna dzień od kawy.
Yy, serwujesz dobrą kawę, ale też zarażasz uśmiechem?
Myślę, że tak. Myślę, że na pewno. Jak ktoś zawsze przychodzi, to mówi, no dobrze, że ty jesteś, Boże, przynajmniej będę miał dobry dzień.
Powiedz mi, co sprowadza cię do tego programu?
Uważam, że moje piersi są ponad miarę. Źle się z nimi czuję. Jest to po prostu długa historia, gdzieś tam to się przeplata w moim życiu. W bardzo wczesnym wieku pojawiły się u mnie piersi. Ja już musiałam nosić stanik, gdzie to była czwarta klasa podstawówki. To było dla mnie bardzo ciężkie. Ja zawsze miałam duży problem z znalezieniem swojego odpowiedniego biustonosza. I to zawsze było takie, wchodziłam do sklepu i pytałam się, aha, dobrze, tu wiszą normalne biustonosze, a gdzie są spadochronem? Nie za bardzo lubię eksponować swoje kobiece kształty. Czasami jest tak, że z płcią przeciwną jest problem z utrzymaniem kontaktu wzrokowego, więc...
A jaki ty masz na co dzień rozmiar biustonosza?
Na co dzień noszę siedemdziesiąt G.
A y, jak myślałaś sobie o mierzeniu sukienek, to bałaś się najbardziej czego? Tego, że twoje piersi się nie zmieszczą?
Bałam się bardzo, że będzie to wyglądało bardzo brzydko, że będą po prostu wychodziły. Chciałam mieć taki komfort w tym dniu gdzieś, gdzie po prostu, żeby ich nie pogubić i żebym po prostu nie wyglądała jak taka cycolina, brzydko mówiąc. <laughs>
Dobrze, że jestem tutaj ja i pomogę jej przebrnąć przez ten trudny dla niej temat.
Ja bym chętniej wybrała samochód ślubny niż jeżeli sukienkę, bo u mnie sukienka to jest tragedia. Zawsze jak wybierałam sukienki, czy na studniówkę, czy jakieś inne okazje, to były zawsze po prostu płacz. Ja mama już potem nienawidziła ze mną chodzić i przymierzać tych sukienek, więc potem po prostu sobie szyłam te sukienki na miarę.
Serio? Myśl o wyborze sukni ślubnej może przerażać kobietę? Ty jesteś wulkanem energii, więc strasznie jestem ciekawa, jak żyje z tobą twój narzeczony.
Znaczy przede wszystkim tak, ja dużo gadam, on mało gada. <laughs> I to jest tak, że on mnie...
<laughs> Byłoby ciężko z tobą dużo gadać po prostu.
To jest fajne, że on mnie słucha.
Przyjechał dzisiaj z tobą?
Przyjechał ze mną.
No to ja muszę go poznać, leć po niego.
Hey there, pretty baby, heard you got a lady.
Mam na imię Piotr, mam dwadzieścia pięć lat i jestem narzeczonym Patrycji.
To jest Piotrek.
Cześć!
Cześć, miło mi.
Zapraszam, siadaj tutaj ze swoją narzeczoną. Piotrze, zdradź mi, czy ty masz jakieś patenty na to, żeby z nią wytrzymać?
Ja normalnie z nią wytrzymuję. No to jest świetna osoba, to jest moja przyjaciółka. No i wszystkim po prostu.
Nie jest przesłodka i przeurocza, to w ogóle nie kwestionujemy. Pytam o to gadulstwo.
Ona mówi, ona mówi za nas dwoje i, i tak się uzupełniamy po prostu.
E, moi drodzy, muszę zapytać o wasze poznanie, bo mam wrażenie, że chyba tutaj to Patrycja zagadała pierwsza. <laughs> Czy nie?
No właśnie nie, właśnie, właśnie nie.
O!
Poznaliśmy się przez portal randkowy. Tak naprawdę to pierwszy napisał do mnie Piotr. Więc umówiliśmy się w najbardziej publicznym miejscu. Było to po prostu pod stacją kolejki. I oczywiście moja przyjaciółka Marta była poinformowana o tym, gdzie idę, z kim idę. Mamy hasło bezpieczeństwa. Gdyby był nudny, to też ci napiszę, więc do mnie zadzwoń i mnie w razie czego wyrwij z tej randki.
You really, really look like a sweetie boy.
Na pierwszą randkę zabrałem Patrycję do kawiarni.
You're a lady, lady like boy I enjoy. Hey, hey, this is life.
Pierwszy raz, jak się zobaczyliśmy, to było, że kurczę, że jest rzeczywiście przystojny, że rzeczywiście te zdjęcia nie przekłamują.
You gonna get, get up. Hey, hey.
Urzekł mnie jej piękny uśmiech. Już było go widać z daleka. Jak mnie tylko zobaczyła, też od razu się uśmiechnęła.
Bardzo jest w moim typie, bo ja bardzo lubię brunetów, bardzo lubię brodatych <laughs> i bardzo lubię ciemne oczy. E, pamiętam, że siedzieliśmy przy tym szejku i on do mnie mówi, dobra, to chodź, idziemy dalej. Ja mówię, gdzie dalej? A on, no, na kolejny etap randki.
Ja mówię, to jest kolejny etap randki? Mówię, Boże, skąd ty się urwałeś?
Nasza pierwsza randka trwała od godziny szesnastej do dwudziestej trzeciej.
Po prostu mieliśmy tyle tych etapów w tej randce, że ja po prostu byłam już chyba zakochana po prostu.
Ja na początku podchodziłem do tematu na spokojnie, no ale z Patrycją no nie można na spokojnie do, do niczego podchodzić i no tak ze sobą zostaliśmy już do teraz.
Panny młode ponad miarę. Nowe odcinki we wtorki o dwudziestej pierwszej trzydzieści. T L C.